Siema, witam Was po raz kolejny Wasz ulubiony bezrobotny bloger. Dzisiaj postanowiłem, żeby tak nie siedzieć, nie zamulać, zrobić sobie kolejną wycieczkę, może tym razem nad Bug, pocykać jakieś foty, posiedzieć, popatrzeć na piękną przyrodę wokoło. Także mam nadzieję, że dzisiejszy dzień upłynie mi pod znakiem jakowyś atrakcji ciekawych. Zobaczymy. Cześć, witam wszystkich na otwartych przestrzeniach nadburzańskich łąk. Można pojechać tam, albo tam, albo tam. Jest wiele możliwości, bardzo wiele. Ale ja pojadę tam. Jak widzicie, a może i nie, jestem teraz na wale, więc się może nawalę. Ale moja dalsza droga będzie biegła tam, nad Bug. Bo właśnie tam jest Bug, jak ta linia horyzontu. Zapraszam do dalszej podróży. Rzut okiem na panoramę, a w zasadzie kamerko. Zobaczcie, dzików musi być tu wpyte, bo tak wszystko zryte jak nigdy. O, całe łąki. Aż po horyzont. Dojechałem do takiego fajnego starorzecza, zakola. Nawet proszę, dwa dziambędzie pływają. O. Miejsce jest bardzo relaksacyjne. Zresztą tak jak wszystko w moich filmach. Staram się wam pokazać, jak można się bardziej relaksować w czasach relaksu. O, proszę bardzo. Słońce troszkę zaszło, ale to nic. Piękne chmurki na niebie. I sobie zaraz przysiądę. Teraz jak widzicie, jestem przy tak zwanym bugu właściwym. Płynie sobie takim fajnym zakolem i tam dalej skręca. Możecie sobie chwilę popatrzeć, a ja idę porobić jakieś foty. Muszę wam powiedzieć, że te tereny są przepiękne. Jest taka wolność, cisza, ptaki wszędzie ćwierkają. Uwielbiam tutaj przebywać. Jest naprawdę wspaniale. Rzeczka sobie płynie, bardzo czysta z Białorusi. Także <laughs> chyba cały Czarnobyl i tablica Mendelejewa w niej płynie, ale mimo to jest bardzo, bardzo przyjemnie.
Posłuchajcie tego, co się dzieje w powietrzu. Właśnie dlatego uwielbiam tu przyjeżdżać. W trakcie przechadzki udało mi się nawet cyknąć błotniaka, tylko nie wiem którego, bo ich jest tyle, nie wiem, albo stawowy, albo łąkowy, w każdym razie se latał i mam parę fotek, zaraz wam pokażę. Jak już sobie tak przysiadłem, to nie omieszkam napić się mojej ulubionej multiwitaminy, co to nie ma nic wspólnego z multi, a tym bardziej z witaminą. Zresztą po kolorze to widać, jaki to detergent. Ale na bezrobotnem nie stać mnie na lepszy napitek. A w smaku jest całkiem możebne. Taka polska mirinda. A teraz zapraszam do snu. Nawet ładne słoneczko wyszło zza chmur, także ja w niebieskiej bluzie na tle niebieskiego nieba, niczym z obrazu impresjonistów. Proszę bardzo, udało mi się nawet zrobić fotki, sfilmować klucz żurawi. Krążą sobie nad tym Bugiem superancko. I ten klangor ich. No i co? Można pojechać na fajną wycieczkę zamiast siedzieć w domu i udawać Terminatora? Zobaczyć fajne ptaki niecodzienne, zobaczyć rzekę Bug, zobaczyć takie piękne, otwarte przestrzenie i się zrelaksować, pijąc przy tym multiwitaminę Zbyszko. Można. Chciałem jeszcze wam zaprezentować, jaki tu jest fajny offroad. Mimo że mojemu samochodu <laughs> dużo brakuje do bycia przynajmniej w połowie samochodem terenowym. Ale fajnie się jeździ po tych krętych bezdrożach. Ciekawe, czy znowu zajedziemy nad wodę. O, po prawej już widzę.
O, a tam bociek sobie chodzi. Zaraz go zobaczycie. O. Proszę bardzo. Tam na końcu drogi. Zaraz postaram się mu zrobić zdjęcie, ale nie wiem, czy mi się uda. No i czas na powrót z nadburzańskich ostępów. Komu bezrobocie, temu powroty pisane. Yo!